Konkursy te organizujemy co roku, cieszą się dużą popularnością. Zależy nam, aby mieszkańcy brali udział w konkursach, bo przez udział powodują, że nasze miasto jest coraz bardziej piękne, barwne, jest coraz więcej kwiatów.
Zasadziliśmy pierwszy krzaczek i taką prowizoryczną ławeczkę, żeby można było usiąść. No tak żona zaczęła później e, skalniaczek ro- zacząć robić, kilka kamieni, górkę, wzniesienie i tak się zaczęło pomalutku. Sąsiadka jedna dołączyła, druga, nie, i tak we trzy, i tak wspólnie działają.
Oczywiście przeznaczone są nagrody. Wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w konkursie, zapraszamy, aby zgłosili się do Wydziału Ochrony Środowiska i Rolnictwa do piętnastego czerwca. Najlepiej zadzwonić pod numer telefonu siedem trzysta pięćdziesiąt pięć siedemset trzydzieści siedem.
W tamtym roku był ten konkurs właśnie, żona też wygrała tam y, kwotę pieniężną, kupiła za to właśnie kosiarkę, razem z sąsiadkami oczywiście, nie? Kosiarkę i piłę do cięcia, podcinania tych krzewów. No tak się staramy, jest jakoś miło, widzi pani, nawet o chodniczek czy tego, zwykłych cegieł nawet, coś zawsze można coś robić, nie? Następną niedzielę będę znowu kosił, no bo ja się zajmuję to koszeniem, a żona to już plewieniem, tam o, z sąsiadkami tam pomaga i robiąc, utrzymują tą cały ogródek.